Alpha.
Nazywamy się Busem przez Świat, pod takim hasłem działamy od już prawie dwunastu lat w internecie. Jesteśmy blogerami, youtuberami, autorami książek, przede wszystkim podróżnikami, których charakteryzuje to, że podróżujemy po świecie takim starym, kolorowym busikiem, którego sami przerobiliśmy na minikampera. Na początku podróżowaliśmy głównie po Europie, potem byliśmy też w Ameryce Północnej, w Ameryce Środkowej, w Australii, kawałek Azji, zobaczyliśmy północną Afrykę. W sumie za nami już ponad pięćset tysięcy kilometrów i sześćdziesiąt kilka państw odwiedzonych. A od niedawna, bo od roku rozpoczęło się nasze największe wyzwanie podróżnicze, bo podróżujemy z naszą małą córeczką Gają.
Z nami jest tak, że tworzymy z Karolem podobno duet idealny. Karol jest osobą bardzo zadaniową, lubi pisać, on pamięta, gdzie byliśmy, co jedliśmy, pamięta trasę, miejscowości, przez które przejeżdżaliśmy.
Ja mam A siedem S i nagrywam filmy i tworzę głównie YouTube'a, plus zajmuję się pisaniem książek. Natomiast Ola jest takim naszym, można powiedzieć, pokładowym fotografem, bo ona ma A siedem R i ona tworzy nasze zdjęcia, ona prowadzi nasze social media, Instagrama, Facebooka.
Mija sześć lat, kiedy robię zdjęcia. Robię ich bardzo dużo. Cały ten świat zaczęłam fotografować i trochę inaczej też zaczęłam na niego patrzeć. Zaczęłam patrzeć na świat poprzez kadry, poprzez światło.
Przez te ostatnie kilkanaście lat przerobiłem chyba wszystkie dostępne na rynku marki, aż ostatecznie parę lat temu skończyłem na sprzęcie Sony i porównywałem wszystkie możliwości, jakie były, i jednak Sony i akurat seria Alpha bije na głowę te wszystkie inne aparaty, na których pracowałem dotychczas. Przede wszystkim to, co jest mega istotne u mnie, w mojej pracy, w pracy vlogera podróżniczego, to autofokus. Autofokus, który działa tak płynnie, że wreszcie nie muszę się zastanawiać, kiedy nagle gdzieś coś się zaczyna dziać. Wyskakuję z samochodu, bo jakiś pasterz z owcami przechodzi koło nas. Ja się już nie muszę zastanawiać, czy to jest dobrze wyostrzone, czy ja muszę gdzieś tam ręcznie coś poprawić i tak dalej, bo po prostu to super ostrzy. Zresztą teraz przy małym dziecku też się to mega przydaje, kiedy mamy bardzo szybko e, przemieszczający się obiekt, e, który jest super ostry. Ale też mogę wreszcie nagrywać to w taki sposób, w jaki lubię, że kładę sobie gdzieś kamerę po prostu tam, gdzie jesteśmy, podchodzę do niej na trzydzieści centymetrów i coś opowiadam, a potem idę pięć metrów dalej i tam opowiadam i to też jest wszystko ostre. Kolejna rzecz, która mega fajnie się tutaj sprawdza, to to, że można ładować ten sprzęt za pomocą U S B, co u nas, gdzie prąd jest bardzo cenny, bo mamy tego prądu bardzo mało, możemy się ładować tylko w trakcie jazdy. No i ostatnia rzecz, najważniejsza, to po prostu jakość i wygląd tego obrazka, który po prostu najbardziej mi pasuje, jest najładniejszy.
Na początku nie sądziliśmy, że ten sprzęt faktycznie jest istotny i jak robiliśmy zdjęcia z małpki, okej, było sobie zdjęcie. Robiliśmy zdjęcie telefonem, no było sobie zdjęcie z telefonu. Ale fajnie, że to wszystko idzie do przodu i że ten sprzęt robi się coraz lepszy i że w tym momencie ja po prostu nie muszę już myśleć nad tym, żeby faktycznie ustawić super ustawienia, tylko po prostu wychodzę, robię, nie myślę o tym, robię zdjęcie i mam zdjęcie, które jest ostre, które jest perfekcyjne.
To, co jest super w Sony, to też to, że jest dostępna masa obiektywów. Jest naprawdę z czego wybierać. Najczęściej używam dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, który jest super uniwersalnym obiektywem w podróży, bo tak naprawdę można na jednym obiektywie ograć wszystko, co się dzieje w ciągu dnia. Do tego bardzo dobrze sprawdza się też teleobiektyw siedemdziesiąt dwieście, który super się przydaje, kiedy chcemy na przykład na mieście czy gdzieś dalej, spotykając jakieś zwierzęta, coś ponagrywać.
Nie ma czasu na to, żebym ja się zastanawiała, z której strony pójść, jak tutaj to wszystko ugryźć. To po prostu jest chwila, to jest moment. I potem jak ogląda się te zdjęcia, to faktycznie to są prawdziwe momenty. Nie ma y, żadnych prób i nie ma też błędów, bo nawet jak zdjęcie nie jest idealne, ono jest po prostu zarejestrowaną chwilą i zazwyczaj to te zdjęcia się potem najlepiej wspomina. No, pies jeździ na kładzie. Karol, pogłaskaj busika.
Do Turcji przyjechaliśmy nie tylko dlatego, że tutaj jest cieplej niż w Polsce i chcieliśmy tu po prostu przezimować, ale przede wszystkim dlatego, żeby odwiedzić Kapadocję. Kapadocja jest przepiękna wizualnie, bo z powodu wulkanów, które tutaj przez te miliony lat wybuchały, powstały tu niesamowite formacje skalne. Ale po drugie, w tych przepięknych formacjach skalnych jest legalne nocowanie na dziko. Można w przepięknych miejscach, przy głównych atrakcjach tak naprawdę rozłożyć się naszym busikiem, zaparkować gdzieś i to jest jedno z najpiękniejszych miejsc na świecie, żeby właśnie w ten sposób podróżować. I jak do tego, że możecie sobie kempingować w tak pięknych miejscach, z tak księżycowym krajobrazem, dodacie sobie jeszcze to, że latają tutaj balony, to powstaje tak naprawdę coś niesamowitego, powstaje magiczna kraina, której nie spotkacie nigdzie indziej. I nie mówię tutaj o pięciu czy o dziesięciu balonach, tylko od stu do dwustu balonów właściwie codziennie. Dzięki temu, że nasz samochód to tak naprawdę taki dom na kółkach, w którym mamy i drugi akumulator, i przetwornicę, i baterię słoneczną, więc możemy tam normalnie w ciągu dnia pracować, to jesteśmy w stanie w trakcie podróży nie tylko zdobywać nowe materiały, robić zdjęcia, nagrywać filmy, ale też to potem przetwarzać, obrabiać sobie zdjęcia, podłączyć laptopa, naładować sprzęt, usiąść sobie gdzieś tam wieczorem i trochę popracować. I tak naprawdę wystarczy, że mamy ten nasz prąd plus zasięg zwykłej telefonii komórkowej i jesteśmy w stanie pracować z dowolnego miejsca na ziemi. To moje ulubione zdjęcie ze Stambułu.
Moje chyba też. I ten ptak tutaj, co tak leci.
Mm.
Normalnie jak wklejony.
A nie wklejone, nie umiem wklejać. <laughs>
Kiedy zaczynaliśmy to dwanaście lat temu, to w ogóle myśleliśmy, że to będzie jednomiesięczna podróż, po której po jednych długich wakacjach wrócimy do Polski, sprzedamy busa i właściwie tyle. Teraz nasze życie zamieniło się już w jedną wielką podróż. Podróż stała się naszym życiem i przed nami jeszcze masa kolejnych przygód. Zobaczymy, co przyniesie nam droga. Nie jeździmy po hotelach all inclusive, nie jadamy po restauracjach. Auto jest naszym domem na kółkach i jedziemy przed siebie.